CIS, Construction Industry Scheme. Jest to specjalnie wynaleziony czy specjalnie zrobiony dla branży budowlanej schemat, dzięki którym cała branża budowlana powinna się rozliczać. Czy ten schemat jest wygodny, czy nie, to już jest oczywiście kwestia indywidualna. Natomiast rzeczy, o których trzeba pamiętać, tutaj musimy rozgraniczyć. Albo jesteśmy głównym wykonawcą, albo jesteśmy podwykonawcą. Czyli jesteśmy albo subcontractor, albo contractor. Czyli contractor jesteśmy firmą, która podzleca czy zbiera firmy, które wykonują pracę, ale kontraktor może być również subkontraktorem. I już to wszystko wyjaśnię. Więc będąc podwykonawcą, czyli jeżeli my mamy firmę, zakładam, jesteśmy malarzem i pracujemy dla większej firmy, która ma kilka, kilkanaście nieruchomości, czy buduje całe osiedle domów i tam wynajmujemy się jako malarz właśnie w tym schemacie CIS. Musimy pamiętać o jednej rzeczy, że w momencie, kiedy rejestrowaliśmy się na Self-Employed, czy to była firma Limited Company, musimy zgłosić do Urzędu Skarbowego, że będziemy pracowali właśnie w schemacie CIS. Wtedy zostaniemy jakby delegowani, numeru nie będziemy mieli specjalnego, to będzie ten sam numer UTR, ale on będzie odznaczony, że my właśnie w takim schemacie pracować będziemy. Do czego to nam będzie potrzebne? Jeżeli wtedy idziemy do pracy, to możemy dostać, czy dostaniemy tak zwany CIS voucher i zostaniemy zatrudnieni przez tego naszego kontraktora. Nasz kontraktor w momencie, kiedy zarobiliśmy kwotę, zakładam 1000 funtów, wypłaci nam 800 funtów bezpośrednio na konto, natomiast 200 funtów pójdzie na nasze konto po weryfikacji do Urzędu Skarbowego. To będą nasze pieniądze, które będą na koncie Urzędu Skarbowego. Te pieniądze nie będą nikogo innego. Dlatego bardzo istotne i ważne jest, aby wiedzieć, z jakim kontraktorem będziemy pracować i aby otrzymać CIS voucher. Ten CIS voucher będzie nas upoważniał do tego, że jeżeli kontraktor nie wpłacił tych pieniędzy albo coś się wydarzyło, no to wtedy będziemy wiedzieli, kogo i za jaką kwotę pociągnąć do odpowiedzialności. Więc bardzo istotne, żebyście pamiętali o tym, aby od swoich kontraktorów dostawać taki CIS voucher raz w miesiącu, ewentualnie po zakończeniu pracy, żebyście taką informację otrzymali. Ona będzie dla Was bardzo istotna przy rozliczeniu podatkowym.
Jak to wygląda w praktyce dla osób, które są subkontraktorami? Osoby, które są subkontraktorami, rozliczają się z reguły jako osoby self-employed i rozliczają się raz do roku. W tym momencie, robiąc rozliczenie raz w roku, Wasz podatek został już zapłacony przez kontraktora do Urzędu Skarbowego. Tym samym, robiąc rozliczenie, uwzględniacie koszty, które są związane z prowadzeniem Waszej działalności, kwotę wolną od podatku i przy robieniu takiego rozliczenia prawdopodobieństwo, że macie nadpłacony podatek w Urzędzie Skarbowym, jest bardzo, bardzo duże. Czyli w momencie, kiedy ten podatek już będzie zapłacony, czy jest już zapłacony na Waszym koncie w Urzędzie Skarbowym, należy dokonać sobie właśnie tej kalkulacji i tego rozliczenia. Mając taką nadpłatę tego podatku przy złożeniu Waszego self-assessmentu, ta nadpłata powinna wrócić do Was na konto. Bardzo istotne jest oczywiście przy robieniu rozliczenia self-assessment o podanie wszystkich danych jak najbardziej szczegółowych, aby urząd w momencie, kiedy będzie miał jakieś zapytania, bądź będzie chciał Wam oddać wszystkie pieniądze, które Wam się należą, żeby nie było problemu z kontaktem. Jeżeli tutaj załóżmy jakieś numery telefonu czy adres mailowy, numery bankowe będą podane nieprawidłowe na tym rozliczeniu, możecie mieć kłopot z tym, że Wasze pieniądze nie wrócą do Was tak szybko i nie będą, albo w ogóle nie będą uwzględniane, bo urząd będzie się gdzieś starał z Wami skontaktować, a nie będzie takiej możliwości. Więc zadbajcie o wszystkie dane, aby były prawidłowe. Czyli w momencie, kiedy jesteśmy, raz jeszcze bym chciał podkreślić, w momencie, kiedy jesteśmy podwykonawcą, musimy pamiętać, aby mieć CIS voucher, aby na tym CIS voucher była zaznaczona kwota, jaka była kwota brutto i ile podatku zostało potrącone i ile tego podatku trafiło do Urzędu Skarbowego, żebyście o tym wiedzieli. I pamiętajcie, aby dane na Waszym rozliczeniu podatkowym były tymi danymi konkretnymi, aby się nigdzie nie rozjechały. W momencie, kiedy jesteśmy osobą jako contractor, musimy pamiętać o tym, że osoby, które będziemy zatrudniali jako podwykonawców, jako naszych subkontraktorów, powinniśmy zweryfikować. Czyli tym samym powinniśmy pobrać od tych osób dane, ich dane, nazwa firmy, imię, nazwisko, numer UTR. Warto pobrać jak najwięcej danych, żeby nie było problemu i do weryfikacji. I musimy te osoby zweryfikować. I możemy mieć tę weryfikację, że jeżeli po zweryfikowaniu jest wszystko ok, będziemy potrącali 20 bądź nawet 0% podatku od danego podwykonawcy. Jeżeli dany podwykonawca nie będzie zweryfikowany, będziemy upoważnieni do tego, aby potrącić kwotę 30%.
I tu pamiętajmy, że w momencie, kiedy będziemy wypłacali do naszych podwykonawców pieniądze, część z tych pieniędzy trafiać będzie do kieszeni podwykonawcy, część z tych pieniędzy trafi do Urzędu Skarbowego. Żeby tym samym wszystkim się móc zajmować, jeśli chodzi o podwykonawców, my wtedy jako firma, jako kontraktor będziemy musieli być zarejestrowani w systemie PAYE i poprzez system PAYE rozliczać całą grupę naszych podwykonawców. Jako kontraktor możemy być również subkontraktorem i też pamiętajmy o tym, aby zadbać, będąc jako subkontraktor, o wszystkie dane przekazywane wyżej do kontraktora. I jak to będzie wyglądało, jeżeli załóżmy my musimy potrącić czy zapłacić część podatku dla naszych podwykonawców, ale my sami dostaniemy o X podatku mniej, bo trafi na nasze konto. Więc jeżeli mamy wszystko dobrze zweryfikowane i mamy wszystkie dane podane takie, jakie powinny być, nam zostanie potrącona kwota do zapłaty podatku, jakby zaliczka na podatek dochodowy firmy i ona będzie na naszym koncie w Urzędzie Skarbowym. Mając teraz podwykonawców, których musimy potrącić pieniądze z tytułu zaliczki na podatek dochodowy i wypłacić im wartość pomniejszoną, to my automatycznie tych pieniędzy dodatkowo nie musimy wykładać, żeby zapłacić do Urzędu Skarbowego, ponieważ już na naszym koncie w Urzędzie Skarbowym jest jakaś grupa, jest jakaś część kapitału. I z tego kapitału my będziemy rozdzielali, ile ma być dla poszczególnych naszych podwykonawców przesunięcia na podatek dla nich. Czyli tym samym my finansowo czy fizycznie nie będziemy robili żadnych transakcji finansowych w banku, tylko i wyłącznie wypłacamy wartość potrąconą już o podatek CIS do naszych podwykonawców. Natomiast rzeczy związane z podatkami, one już będą odpowiednio przesuwane na koncie czy wewnątrz Urzędu Skarbowego dzięki rozliczeniom. Więc pamiętajcie o tym, aby te wszystkie rzeczy mieć pod kontrolą i aby to skontrolować i mieć poukładane. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, jeżeli byście chcieli porozmawiać na ten temat, bardzo serdecznie zapraszam do konsultacji dla firmy Limited czy konsultacji biznesowej do nas, do firmy. Dane znajdziecie Państwo w opisie tego wideo. Również zapraszam do naszych social medii, gdzie dzielimy się wiedzą i informacjami, które są przydatne dla Was jako przedsiębiorców w tym, żebyście mogli się rozwijać odpowiednio. Będzie oczywiście bardzo nam miło, jeżeli zasubskrybujecie nasz kanał, dacie lajka czy serduszko oraz skomentujecie to, czym się zajmujemy. Dziękuję bardzo. Szymon Niestrijewski, pozdrawiam.